Proszę Państwa, właśnie nastąpiło coś, co każe takie kraje jak na przykład Rosja traktować poważniej niż takie kraje jak Stany Zjednoczone i Europa Zachodnia. Bowiem czytamy, że Pentagon zamierza mm, umożliwić sztucznej inteligencji autonomiczne podejmowanie decyzji na polu bitwy, czyli urządzenie wyposażone w jakąś formę inteligencji, sztuczna inteligencja, sama podejmie decyzję, kogo zabić, czyli zabić człowieka. E, naukowcy stworzyli sztuczną inteligencję. Taki film oglądałem dokumentalny i oni mówią, że mamy nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie. Ostrzegamy, ale stworzyli taką technologię. To jest, proszę Państwa, schizofrenia niektórych naukowców. Ludzie idą za pieniędzmi. Ludzie za pieniądze zrobią wszystko. Zeszmacą się maksymalnie. Czy dziś w związku z tym takie kraje jak Rosja nie stają się, proszę Państwa, ostoją ludzkości, formą przetrwania dla ludzkości? Przecież to Pentagon chce dać władzę sztucznej inteligencji nad ludźmi. Nie nad przeciwnikiem, nad ludźmi. Nie podoba mi się to, ale jesteśmy, proszę Państwa, w takim systemie.